Efektywne zarządzanie cenami produktów to kluczowy element, który może znacząco wpłynąć na sukces każdego przedsiębiorstwa. W systemie enova365, a szczególnie w jego module Handel, znajdziemy zaawansowane narzędzia do konfiguracji definicji cen, które pomogą nie tylko w optymalizacji procesów sprzedażowych, ale także w zwiększeniu rentowności firmy. Dziś omówimy, jak skutecznie skonfigurować i wykorzystać te definicje cen. Definicje cen stanowią fundament polityki cenowej naszego przedsiębiorstwa. Dzięki nim zyskujemy elastyczność w zarządzaniu cenami produktów, uwzględniając różne czynniki, takie jak grupy klientów, ilości zakupowe czy sezonowość. Prawidłowa konfiguracja definicji cen może znacząco wpłynąć na konkurencyjność oferty i efektywność sprzedaży. Rozpocznijmy od podstawowych ustawień. Aby skonfigurować definicję cen w module Handel, należy udać się do sekcji konfiguracji systemu. Kluczowe kroki obejmują wybór odpowiednich parametrów, określenie, czy cena ma być dodawana do towaru oraz ustawienie opcji cen okresowych. Przykładowa konfiguracja może wyglądać tak: definiujemy nazwę ceny, zaznaczamy, czy ma być dodana do towaru oraz aktywujemy ceny okresowe. Ceny okresowe to niezwykle ważna funkcjonalność, szczególnie dla firm stosujących dynamiczne strategie cenowe. Pozwalają na przechowywanie historycznych cen produktów, planowanie przyszłych zmian oraz automatyczne aktualizacje cen w określonych datach. Aktywowanie cen okresowych jest łatwe, wystarczy zaznaczyć odpowiedni parametr w definicji. Po skonfigurowaniu definicji cen możemy je efektywnie wykorzystać na kartotekach towarowych. System enova365 umożliwia przypisywanie różnych cen do jednego produktu, określanie okresów ich obowiązywania oraz automatyczne przeliczanie cen na podstawie zdefiniowanych reguł. Dzięki tym funkcjom możemy na przykład ustawić dla laptopa XYZ cenę podstawową, która zmienia się w kolejnych miesiącach. W przypadku, gdy zachodzi potrzeba masowej aktualizacji cen, enova365 ma na to rozwiązania. Możemy eksportować listę towarów do Excela, modyfikować ceny w arkuszu kalkulacyjnym, a następnie zaimportować zaktualizowane dane z powrotem do systemu. To znacznie ułatwia proces, zwłaszcza przy sezonowych promocjach. Kolejną istotną funkcjonalnością są ceny indywidualne dla klientów. Dzięki enova365 można tworzyć spersonalizowane cenniki, co pozwala oferować specjalne warunki cenowe dla kluczowych klientów oraz automatycznie stosować rabaty dla określonych grup odbiorców. Ta opcja nie tylko zwiększa lojalność klientów, ale także wprowadza pozytywne zmiany w relacjach z nimi. Warto również zauważyć, że enova365 oferuje możliwość definiowania cen w różnych walutach, co jest niezwykle przydatne dla firm działających na rynkach międzynarodowych. System automatycznie przelicza ceny według aktualnych kursów, co eliminuje ryzyko błędów i oszczędza czas przy transakcjach zagranicznych. Odpowiednio skonfigurowane definicje cen przyczyniają się do automatyzacji procesów sprzedażowych, minimalizując błędy ludzkie i przyspieszając reakcję na zmiany rynkowe.
Ponadto enova365 dostarcza narzędzi do analizy polityki cenowej, umożliwiając porównywanie efektywności różnych strategii oraz monitorowanie wpływu zmian cen na sprzedaż. Podsumowując, konfiguracja i wykorzystanie definicji cen w module Handel systemu enova365 to potężne narzędzie, które wspiera zarządzanie polityką cenową przedsiębiorstwa. Dzięki zaawansowanym funkcjom, jak ceny okresowe czy indywidualne cenniki dla klientów, firmy mogą elastycznie reagować na zmiany i optymalizować swoje strategie sprzedażowe. Efektywne wykorzystanie możliwości oferowanych przez enova365 może przyczynić się do zwiększenia konkurencyjności firmy oraz poprawy relacji z klientami. Zachęcam do skorzystania z doświadczenia specjalistów firmy neoSmart, którzy pomogą w pełni wykorzystać potencjał tego systemu. To czas, aby Twoja firma zaczęła odnosić jeszcze większe sukcesy. Chcesz wiedzieć więcej, szukasz innych rozwiązań przyspieszających i automatyzujących codzienne zadania? Zapraszamy na bezpłatną analizę, prezentację rozwiązań. Zapraszamy do neoSmart.